Okradali drogerię na całym Śląsku, grozi im do 5 lat więzienia. W Parku Zamkowym znów rozbrzmiała muzyka. W Mysłowicach powstanie demonstrator technologii, najnowocześniejszy budynek w Polsce. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. Mysłowiccy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy w drogeriach na terenie całego Śląska kradli artykuły chemiczne i elektroniczne. Policjanci ustalili, że 23-latek z Dąbrowy Górniczej oraz jego o 4 lata młodszy kolega z Sosnowca dokonywali kradzieży w różnych miastach na terenie Śląska. Wartość skradzionego mienia to ponad 12 tysięcy złotych. Grozi im kara do 5 lat więzienia. O tym, że policjantem jest się zawsze, świadczy postawa stróża prawa z mysłowickiej patrolówki. W czasie wolnym od służby zatrzymał on sprawcę sklepowej kradzieży. Do zdarzenia doszło w środę 4 maja w jednej z katowickich galerii handlowych. Policjant pełniący na co dzień służbę w referacie patrolowo-interwencyjnym mysłowickiej komendy robił zakupy. W pewnym momencie zauważył mężczyznę, który nie zapłacił za ekspres do kawy i wyszedł ze sklepu. Policjant poszedł za nim i zatrzymał go na pasażu galerii. Wspólnie z mężczyzną wrócił do sklepu i przekazał go pracownikowi ochrony. Po chwili na miejsce przyjechali policjanci z Katowic, którzy znaleźli przy nim kilka innych przedmiotów, również mogących pochodzić z kradzieży. O dalszym losie zatrzymanego zadecyduje sąd. Od mszy świętej w intencji ojczyzny odprawionej w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa rozpoczęły się we wtorek w Mysłowicach miejskie obchody 231. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. W mszy świętej uczestniczyli przedstawiciele władz miasta, radni, poczty sztandarowe, mieszkańcy. Uświetniła ją górnicza orkiestra. Po mszy w miejscach pamięci złożono kwiaty. Najpierw pod pomnikiem księdza kardynała Augusta Hlonda na Placu Wolności, następnie przy tablicy upamiętniającej stulecie wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego w powstańczej strefie pamięci, przy pomniku Tadeusza Kościuszki przy ulicy Mickiewicza i przy tablicy upamiętniającej Główny Szpital Wojsk Powstańczych w budynku pierwszego LO imienia Tadeusza Kościuszki oraz na cmentarzu przy ulicy Mikołowskiej na mogile zbiorowej uczestników Powstań Śląskich. W ubiegłą sobotę Park Zamkowy znów wypełnił gwar mieszkańców i dźwięki muzyki. Wszystko to za sprawą sobotniej parady hitów na oficjalne otwarcie parku po kompleksowym remoncie.
Kiedyś odbywały się tu rozmaite koncerty i festyny. Po kilkudziesięciu latach ta tradycja powraca.
Otwarcie Parku Zamkowego po remoncie uświetniła sobotnia parada hitów, m.in. z Grzegorzem Poloczkiem i Damianem Holeckim.
Tutaj były majówki, tutaj były różnego rodzaju inne uroczystości państwowe, ale również i nasze miejskie, Dni Mysłowic, przepiękne, no, wspomnienia i warte propagowania i cieszę się, że musieliśmy czekać wprawdzie tyle lat, ale że udało się nam ten park znowu przywrócić do życia. Oby tak jak kiedyś, całymi rodzinami, pokoleniami tutaj się odpoczywało, tutaj było życie.
Można powiedzieć, każda sobota była tu impreza. Orkiestra kopalniana grała. Po prostu wychowałam się w tym parku. W tej chwili naprawdę jestem pierwszy raz po zmianie i nareszcie mówię, bo ja mam 80 lat i wiem, że jest zmiana na dobre.
Rzeczywiście zmieniło się tu sporo. W dolnej części Parku Zamkowego, zwanej również Parkiem Ludowym, powstały m.in. boiska, skatepark, miejsce do grillowania czy ogromny plac zabaw. Spacerowicze mogą przechadzać się nowymi alejkami, na których jest też miejsce dla rowerzystów czy rolkarzy. W minioną sobotę park znów wypełnił gwar mieszkańców i dźwięki muzyki. Wszystko za sprawą sobotniej parady hitów z Radiem Fest. Dla mysłowiczan zagrali Rocco i Colino, The Silvers, kabaret Grzegorza Poloczka oraz Damian Holecki z zespołem. Orkiestra Dęta KWK Mysłowice Wesoła uroczystym przemarszem otworzyła park, a prezydent Dariusz Wójtowicz wręczył symboliczne klucze młodzieży i seniorom.
Przekazaliśmy go w pierwszym roku w ręce Młodzieżowej Rady Miasta Mysłowice i w ręce Rady Seniorów, naszej Mysłowickiej Rady Seniorów. Tutaj będziemy realizowali wszelkiego rodzaju projekty kulturalne, sportowe, rekreacyjne. Będziemy starali się uatrakcyjnić życie mieszkańców.
Seniorzy już zapowiadają, że 10 września opanują park i zorganizują w nim swoje święto. Wcześniej, bo 4 czerwca, 2 lipca i 6 sierpnia będą się tu odbywać kolejne parady hitów z gwiazdami i Radiem Fest. Ale zadaniem nas wszystkich, zarówno młodszych, jak i starszych mieszkańców, będzie odtąd dbanie o odnowiony park zamkowy.
Jest taka maksyma, która mówi, jak dbasz, tak masz, prawda? Także musimy sami o to dbać.
Zanim jeszcze park został otwarty, to już tutaj zwracałam uwagę młodzieży, którzy chcieli tutaj niszczyć różne obiekty i tak dalej. No i myślę, że to jest głównie upominanie.
Przypomnijmy, że dolna część Parku Zamkowego została wyremontowana za prawie 11 milionów złotych. Ponad 70% kosztów inwestycji stanowiło dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Demonstrator technologii, czyli ultranowoczesny budynek z 27 mieszkaniami powstanie w Mysłowicach. Realizacja tej inwestycji będzie możliwa dzięki konkursowi Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, do którego zgłosiły się właśnie Mysłowice.
Najnowocześniejszy budynek wielorodzinny powstanie w Mysłowicach w dzielnicy Rymera. Mowa o tzw. demonstratorze technologii, którego budowa będzie możliwa dzięki wygranej Mysłowic w konkursie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Jednym z warunków konkursu było zgłoszenie działki położonej w strefie śródmiejskiej z dobrym dostępem do miejskiej infrastruktury.
MZGK zaproponował działkę na ulicy Miarki. Usytuowanie tak innowacyjnego budynku mieszkalnego ma być impulsem do rewitalizacji i odnowy zaniedbanej części miasta. Budynek będzie wykonany w technologii prefabrykowanej 2D lub modułowej 3D. W ciągu 2 miesięcy NCBIR wybierze zwycięski projekt. Co najważniejsze, obiekt będzie efektywny energetycznie, m.in. dzięki innowacyjnym panelom hybrydowym produkującym prąd.
Demonstrator technologii to budynek o zerowym lub dodatnim bilansie zużycia energii. To jest jego taka bardzo, bardzo ważna cecha. Tego typu budownictwo odpowiada tak naprawdę na te wszystkie problemy i związane z ochroną środowiska, z ograniczeniem niskiej emisji. To jest niezmiernie ważne i tak naprawdę jest to w pewnym sensie przyszłość budownictwa, na pewno budownictwa komunalnego.
Do tego budynek będzie wyposażony w zintegrowany system zarządzania energią elektryczną, cieplną, wentylacją, klimatyzacją wodną i ściekami, kontrolowaną z poziomu smartfona.
Przede wszystkim technologie, które tutaj zostaną zastosowane, powodują, że mówimy o rozwiązaniu absolutnie innowacyjnym. O rozwiązaniu, którego na dzień dzisiejszy nie ma dostępnego na rynku. Oczywiście on powiela i korzysta z wielu rozwiązań technologicznych, które już na rynku funkcjonują, natomiast przewiduje też szereg nowych, ciekawych rozwiązań, takich jak chociażby ogrzewanie z paneli hybrydowych, które nie były jeszcze stosowane.
W demonstratorze znajdzie się 27 mieszkań, które wejdą w zasób mieszkaniowy miasta Mysłowice. Będą w nim mogły zamieszkać rodziny z dziećmi, których dochody nie pozwalają na zakup lub wynajem mieszkania na rynku komercyjnym. 15 mieszkań o minimalnej powierzchni użytkowej 45 m2 i 12 minimum 60-metrowych będzie wykończonych pod klucz, wyposażonych w zabudowę kuchenną i sprzęty AGD. Zasiedlenie demonstratora zgodnie z wymogami NCBIR-u będzie poprzedzone badaniami społecznymi, a także będzie wiązało się z dodatkowymi obowiązkami dla przyszłych najemców. Budynek jest bowiem elementem prac badawczo-rozwojowych i przez 3 lata będzie nadzorowany pod kątem technologicznym i społecznym.
Będzie obiekt o dosyć takiej skomplikowanej technologicznie strukturze, więc tutaj każdy z mieszkańców musi być przeszkolony w sposobie korzystania z tego obiektu, ale też mieszkańcy będą musieli mieć świadomość, że zużycie mediów, wody, prądu będzie bardzo mocno kontrolowane, będzie jakby oceniane, analizowane.
Koszt budowy demonstratora wyniesie ponad 12 milionów złotych i w całości zostanie sfinansowany ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Miasto jest natomiast zobowiązane do uzbrojenia i zagospodarowania działki oraz zapewnienia obsługi i utrzymania budynku. Demonstrator technologii ma powstać do końca 2023 roku.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Maturalny maraton wystartował. Przypominali, że motocykle są wszędzie. Zmiany w ruchu kołowym przy Urzędzie Miasta. Równo o godzinie 9 w środę uczniowie szkół średnich zasiedli do pisania jednego z najważniejszych egzaminów w ich życiu – matury. Swoją przygodę z egzaminem dojrzałości rozpoczęli od języka polskiego.
Maturalny maraton wystartował. W środę 4 maja młodzi ludzie zmierzyli się z egzaminem z języka polskiego na poziomie podstawowym. W arkuszach pojawił się pan Tadeusz oraz Noce i dnie.
W sumie pani polonistka nas tego pana Tadeusza tak przygotowała, że byłem wykuty na pamięć, że tak powiem. Dla mnie matura bardzo prosta z polskiego. Przed 11 wyszedłem, bardzo prosto mi się pisało, bardzo łatwo, wszystko bardzo fajnie poszło. Obstałem tak 70%.
Był fragment tekstu i nie trzeba było się odnosić do lektury. Trzecie no to była interpretacja wiersza jak zawsze.
Kilka razy podszedłem do słownika, trzeba było się upewnić, dopracowałem to, no jednak to jest około 60-70% całej matury.
Przed abiturientami jeszcze dwa obowiązkowe pisemne egzaminy na poziomie podstawowym oraz przynajmniej jeden rozszerzony.
Matematyka, angielski i WOS. No najbardziej boję się matematyki, a reszta myślę, że pójdzie w porządku.
Matematyka jutro, tego się najbardziej obawiam, ale zobaczymy, jak mi pójdzie tak naprawdę.
Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, więc myślę, że będzie ok.
Jutro matma łatwo, potem angielski i z górki już studia.
Matury potrwają do 23 maja.
Dziś nie kontrolujemy, a informujemy, przypominamy i prosimy, żeby patrzeć w lusterka. Takimi słowami witali w poniedziałek kierowców na ulicy Obrzeżnej Zachodniej mundurowi drogówki wraz z mysłowickimi motocyklistami. W akcji brali udział również członkowie Mysłowickiej Grupy Motocyklowej oraz strażnicy miejscy. Rozpoczął się sezon, więc warto pamiętać o motocyklistach i zwracać na nich uwagę. W tym sezonie mysłowicka drogówka nie odnotowała jeszcze wypadków czy kolizji z udziałem motocykli. Sami motocykliści też czują się na drogach coraz bezpieczniejsi. Uwaga kierowcy, modernizacja linii tramwajowej przesuwa się w stronę ulicy Powstańców, a to oznacza zmiany w organizacji ruchu w tym miejscu. Od środy 4 maja zajęta została lewa strona jezdni odcinka ulicy Powstańców od zjazdu na parking przy Urzędzie Miasta do skrzyżowania z ulicą Strażacką. W związku z tym zostaną utrzymane dwa kierunki ruchu w ciągu ulicy Szymanowskiego oraz na odcinku ulicy Powstańców do zjazdu do parkingu przy Urzędzie Miasta. Od zjazdu do ulicy Strażackiej do skrzyżowania z ulicą Strażacką zostanie przywrócony jeden kierunek ruchu. I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam oczywiście za 7 dni. Do zobaczenia.